Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co by się stało, gdyby ktoś podał ci kubek z czarnej dziury? Cóż, nie miałbyś nawet szansy, ponieważ ten kubek zrujnuje twój cały dzień, a nawet całą ziemię. Zapnij pasy, zanurzamy się w ostateczną pułapkę pragnienia wszechświata. Najpierw porozmawiajmy o czarnych dziurach. To obszary w kosmosie, gdzie grawitacja jest tak silna, że nic, nawet światło nie może się z nich wydostać. Wciągają wszystko, co znajdzie się zbyt blisko, nie dając żadnej drogi ucieczki. Wyobraźmy sobie teraz, że w jakiś sposób wydobywamy z czarnej dziury pojedynczy kubek materiału. Wydaje się całkiem nieszkodliwe, prawda? Nic podobnego, ta mała filiżanka ma wystarczającą moc, aby całkowicie zmienić twoją perspektywę i prawdopodobnie zniszczyć wszystko wokół ciebie. Materia czarnej dziury jest tak gęsta, że jedna jej łyżeczka może ważyć tyle co Mount Everest, ale filiżanka to już wyższy poziom. Filiżanka materiału z czarnej dziury ważyłaby około 2 miliardów ton. Ujmę to z innej perspektywy, to tak jakby do kubka z poranną kawą wcisnąć 330 wielkich piramid w Gizie. Załóżmy teraz, że w jakiś sposób udało Ci się sprowadzić ten kubek materiału z czarnej dziury na ziemię, przecząc po drodze wszelkim prawom fizyki. Teraz sprawy przybierają szalony zwrot. Ten kubek jest tak gęsty, że jego grawitacja zaczęłaby przyciągać wszystko w jego kierunku. Twoje meble, dom, samochód sąsiada, a w końcu całą planetę. Byłaby to jak najgorsza rozgrywka Jenga na Ziemi, z wyjątkiem tego, że elementami są ludzie i budynki i nikt nie wygrywa. Aha, i czy wspomniałem o spagetyfikacji? To nie jest wymyślne danie z makaronem, to dzieje się w pobliżu czarnej dziury. Grawitacja u twoich stóp byłaby o wiele silniejsza niż u twojej głowy, więc zostałbyś rozciągnięty niczym kosmiczny makaron. I zgadnij co, twój kubek z materiałem z czarnej dziury zacząłby robić dokładnie to samo ze wszystkim wokół. To tak jakby twoje miasto zmieniło się w międzygalaktyczne spaghetti. Wciąż trzymasz ten kubek, prawda? Niestety będzie coraz gorzej. Jeśli w jakiś sposób naruszysz materię czarnej dziury, na przykład próbując ją wypić, może ona uwolnić katastrofalną ilość energii. Ale ile energii? Cóż, słynne równanie Einsteina E równa się mc kwadrat mówi nam, że przekształcenie nawet niewielkiej ilości masy w energię tworzy absurdalną ilość mocy. Ten pojedynczy kubek mógłby wyzwolić energię odpowiadającą miliardom bomb atomowych. Postawmy sprawę jasno, tak naprawdę nigdy nie dostaniesz filiżanki materiału z czarnej dziury. Po pierwsze, musiałbyś przekroczyć horyzont zdarzeń czarnej dziury, punkt bez powrotu, w którym nawet światło zostaje uwięzione. Nie wspominając już o tym, że w momencie zbliżania się zostałbyś zniszczony przez siły pływowe, więc tak, kubek z czarnej dziury pozostaje w sferze science fiction. Ale czy nie jest to fascynujące? Mały kawałek wszechświata tak potężny, że może zmienić kształt naszej planety lub dosłownie ją zniszczyć. Czarne dziury przypominają nam, jak mali i krusi jesteśmy w wielkim wszechświecie, więc może pozostań przy zwykłym kubku, a czarne dziury zostaw kosmosowi.